Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Drift 21. W poprzednim odcinku próbowałem zamontować turbo, co możecie zobaczyć tutaj po tych oto częściach, które tutaj się znajdują. Jednak można włączyć podświetlenie nazwy danych części, danych podzespołów, co też właśnie sobie uczyniłem. A także można włączyć ich podświetlenie. I generalnie napisaliście mi tutaj parę komentarzy do tego, jak mam zamontować turbo. Między innymi ten komentarz, ten komentarz i ten komentarz. I generalnie dostałem podpowiedzi od pracownika firmy, która zajmuje się produkcją albo dystrybucją tej gry. Już nie chcę teraz pomylić. W każdym bądź razie dostałem podpowiedzi od osoby, która mi w zasadzie tą grę użyczyła do tego, żebym mógł sobie w nią pograć. I generalnie pan Paweł
I pan Paweł. Jedziemy, mo.
podesłał mi bardzo obszerną instrukcję, co i jak mam tutaj zrobić, żeby jednak to turbo tutaj zamontować. Więc w tym odcinku będziemy montowali turbo, bo już wiem, co należy zrobić. I punkt pierwszy: podnieś auto na podnośniku i wymontuj skrzynię biegów oraz górny i dolny przewód chłodnicy. Dobrze, że mam włączone nazwy tych części, to przynajmniej będę wiedział, które te przewody chodzi. Z racji tego, że jest to gra o drifcie, zapraszam Cię oczywiście na mojego Instagrama, gdzie ostatnio pojawiło się coś takiego, jak upalałem Mazdę. Nie MX-5 oczywiście, tylko moją szóstkę. I na przykład to wrzuciłem na story. Więc kto mnie obserwuje, ten ostatnio widział, że coś takiego się tam działo. Znaczy może nie były to drift, tylko bardziej jakiś tam power slide, bo wiadomo, że ratowanie Mazdy na ręcznym to nie jest drift. I nieważne, czy to jest pod Tesco, na jakiejś niepublicznej drodze, czy na jakimś placu. Tak. Zapraszam. I teraz tak, pokaż brakujące części. Nie ma tu żadnych brakujących części przecież. Skrzynia biegów. Moment. Wymontuj skrzynię biegów. Dobra, chyba całą. Całą. No to dobra. To na bok, nie? Przełożenie normalne. Dobrze, spoko. Luz, luz, luz. I teraz tak. Oraz górny i dolny przewód chłodnicy. Górny i dolny przewód chłodnicy. Dolny przewód chłodnicy, dobrze. Następnie górny przewód chłodnicy, dobrze, tak jak jest napisane. Nie wiem, czy ja go później będę używał. To się dowiemy, bo w sumie tak jest intercooler, ale nie, no bo chłodnica też musi być. Też chyba musi być. Dobrze, następny punkt drugi. Przenieś silnik na stojak. Mogę tak? Mogę tak? A, przenieś silnik na stojak. A widzicie, już się wycwaniłem.
EQ. O, EQ, EQ. Dalej mam problem z tym czytaniem, nie wiem, jak to się czyta poprawnie. Następnie punkt trzeci. Usuń elastyczny łącznik wydechu i... Dobra, elastyczny łącznik wydechu. To jest to. Bardzo dobrze. Jestem się dumny. I kolektor wydechowy, tak? I kolektor wylotowy. Dobrze. Ty, nawet wiedziałem, gdzie to się w sumie znajduje, bo później mam informację, że to jest po prawej stronie, jak się patrzy od przodu. Ten filmik będzie też takim swoistym poradnikiem dla innych osób, które to będą oglądać, bo w sumie wydaje mi się, że coś takiego się przyda. Ty, czekaj, nie, znów. Znów, a, nie, bo nie mogę spojrzeć tak bliska, nie? Szkoda. Nawet takie zdetailowane jest. Dobra, następne. W miejsce kolektora wstaw kolektor wylotowy turbo, czyli to jest ten. To jest na pewno ten. O. Aha, widzicie jak łatwo? I na kolektor zamontuj turbosprężarkę. Na początek nie polecam wkładania najmocniejszej turbiny, bo i tak nie wykorzystasz w pełni jej mocy, a wydasz sporo pieniędzy. Dobrze, czyli fajnie wiedzieć, fajnie wiedzieć. Co zresztą i tak bym chyba nie próbował nawet. No patrzcie, turbo. Następne, dobra, no jednak to, dobra. Do turbiny dołącz rurę układu wydechowego, a do niej Wastegate. Turbiny dołącz rurę układu wydechowego. Rura układu wydechowego. Rura. Zgubiłem się. Zgubiłem się. Może do sklepu? Rury. Rury, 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 rury. Tu jest, założę. Ok. Turbinę dołącz rurę układu wydechowego. Jak to wygląda? Rura układu wydechowego. Dobra, rura. A może to jest to? Co to jest tu? Rura wydechowa? Może to jest to? Może to o to chodzi? Chociaż nie. Zobacz. To nie to. A, to jest to. Patrz. Rura układu wydechowego turbo, czyli do... O, dobra. Czyli po prostu trzeba sobie włączyć brakujące elementy tutaj. Patrzcie, to jest to. To jest ten Wastegate. Mam nadzieję, że dobrze czytałem, zaraz mnie ktoś tutaj nie opierdzieli. Następnie elastyczny łącznik. Dobra, tutaj coś jeszcze musi być. Rura do filtra powietrza turbo. Ok, czyli też kupujemy. Czyli więcej troszeczkę wydatków niż planowano na początek. Filtr powietrza. Tu chyba tego blow-offa mi się wydaje, nie? Tutaj tego blow-offa. To jest blow-off. Z frontu turbosprężarki dodaj rurę do filtra powietrza i na nią nałóż filtr powietrza. Poczekaj, bo ten prawdopodobnie będę musiał i tak wymontować, z tego co dalej tam gdzieś czytałem. Przenieś silnik do samochodu.
A górny przewód chłodnicy, tytyryty, syryty, tyty. To jest to. To gdzieś mówili, że mam to gdzieś zamontować. Ale to chyba później. Dopiero. Także bez nerwów. Chyba. Kolektor dolotowy, ten podstawowy. Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Jeszcze muszę coś sprawdzić. No, widok poziomów. Mała turbosprężarka, blow-off, to listwa. A, czyli to jakby mamy już tutaj zrobione chyba. Dobra, kolektor wylotowy, kolektor wylotowy, kolektor wylotowy, kolektor wylotowy, turbo jest zrobiony. Dobra, to według tego, co jest tutaj napisane, 8. Przenieś do samochodu. Przenieś silnik do Mazdy, dobrze. Musisz w aucie zainstalować intercooler, który już mam, bo montowałem go wcześniej. Tak jak ma być to taki typowy poradniczek do tego co i jak, to zróbmy to jeszcze tutaj raz. Ja sobie to wymontuję, żeby wam pokazać co i jak. Intercooler, ten średni, ten, który w zasadzie kupiłem w ostatnim odcinku. I teraz tak, bierzemy go sobie. Jego się montuje tutaj. Bardzo ładnie, prawa tutaj rura. Prawa rura. Lewa rura. To jest lewa rura. Nie wiem, czemu mi się to sklonowało, ale dobra. Mniejsza z tym. Później sobie może coś zarobię. I połączyć go rurami z silnikiem. Z silnikiem. Dolny przewód chłodnicy, poczekaj się, nie denerwuj. Górny przewód, na razie to sobie zamontujemy, żeby to tam później nam gdzieś nie uciekło. Tu tego filtra dalej nie mam, nie? Ja to zaraz, poczekaj. Wymontuj, czekaj, musisz w aucie zainstalować, bla, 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 bla. Dobra, to jest to. Połączyć go tam rurami z silnikiem, ok, zrobione. Dziesiąty i ostatni. Wymontuj proszę filtr powietrza z kolektora dolotowego, na jego miejsce zamontuj rurę do blow-offa oraz sam blow-off. Tu można mieć troszeczkę problem. Rurę do... A, dobra, tu jest rura do blow-offa, dobra. Gitara, kumam. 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 I tu tego blow-offa. Czyli trochę nie pamiętam, ile pieniążków wydałem. Ale to jest uturbiony samochód. Tak się robi turbo. W życiu bym sam do tego nie doszedł. Absolutnie nie. Nie ma opcji. Więc gierka jest fajna, bo z tego co później dalej tutaj czytam od pana Pawła, który mi tutaj napisał, co jeszcze pozwolę sobie tutaj wam też przeczytać. Gratulacje, masz uturbione auto.
Dziękuję. Dziękuję za oczywiście tutaj taki obszerny krok po kroku poradniczek, który się przydał do wykorzystania tutaj. Rozbudowując auto, pamiętaj też proszę o zrównoważonym rozwoju projektu. Dobrze. Aby samochód lepiej się zachowywał w drifcie, warto popracować nad ulepszeniem zawieszenia i układu jezdnego. Drift 21 to gra, która wymaga trochę dłubania w warsztacie, ale to m.in. odróżnia nas od innych gier samochodowych. Z tego, co już zauważyłem, to jest to prawda właśnie. W innych giereczkach to tak tylko bu, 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 bu i wszystko jest zrobione. A, jeszcze skrzynia biegów, zobaczcie, patrzcie, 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 bym zapomniał. W innych grach, tak jak tutaj mówiłem, jest to oczywiście takie pu, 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 pu. No może nie my Summer Car, bo tam też troszeczkę trzeba się napracować. W Cartunie też pewnie troszeczkę trzeba tutaj pogrzebać. Ale na przykład jeśli zestawiłem sobie na przykład inne giereczki, jak na przykład, nie wiem, jakieś wyścigowe czy coś, to tam zawsze jest to wszystko takie automatyczne, nic tutaj nie grzebiemy przy tych samochodach. I to jest też w pewnym sensie fajne jakby tutaj rozwiązanie. Sprawdź parametry naszego samochodu. Mamy poziom pierwszy, więc możemy sobie spokojnie robić już te wyzwania na ten poziom wyżej. Tutaj mamy tak 172 koni mechanicznych i 205 momentu obrotowego. Trochę po francusku zaczynam mówić. Dobra, uruchmy hamownię. Znaczny wzrost mocy o 97 koni mechanicznych i o 104 Nm. To możemy zauważyć na poziomie pierwszym. Więc wydaje mi się, że promień skrętu 40 stopni. Tak nie może być. Tak nie może być. No to musi być troszeczkę więcej do driftu, mi się coś tam tutaj tak kojarzy. Maglownica mi tutaj chyba nic nie da z tego, co wiem. Coś poczekaj. Zamontuj. Echo, tu, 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 tu. Menu kontekstowe. Czy ja mogę coś z tym zrobić? Zobaczmy sobie teraz tutaj tak. Napęd, napęd, napęd mi tutaj niepotrzebne. Sterowanie, filtry, silniki R4 i do Mazdy MX-5. To mi się właśnie podoba, że mogę sobie filtrować po typie silnika i typie samochodu, czego mi w zasadzie brakuje w Cartunie, jak już mówiłem. Zwrotnica koła, tu, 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 tu maglownica. To chyba tutaj niestety tego nie znajdę, czego bym oczekiwał. Wahacze i tak dalej, karoseria to chyba nie. Znaczy maglownica jest, nie? Oczywiście, tylko że po prostu chciałbym zmienić też promień skrętu.
Nie wiem za bardzo, jak to mogę zrobić. Dobra, czyli w sumie nie będę chyba tego kombinował. Widok poziomów. Poziom pierwszy jest zrobiony. Wycinowe zaciski, tuningowe zwrotnice. Być może tutaj ten kąt skrętu będzie inny. Bodykita mogę sobie zamontować. Zobaczcie. Taki trochę ala sebiksowy samochód mogę zrobić, nie? Twardy daszek można zrobić. Dobra, fajnie, fajnie. Fajnie, ale tutaj taki zderzak typowego wiśnioka. Jestem ciekaw, jak to wygląda w przypadku BMW, nie? Dobra, zabierzmy to na tor może. Dajmy jedź. Jedź. Czekaj, bo tam było coś turbo, nie? A nie, sprawdź alternatywne części. Dobra, wiecie, to jeszcze jedna mała rzecz. Ja sobie to przyniosę tylko jeszcze na stojaczek. Jeszcze jedna ważna rzecz, bo zapomniałem o tym wspomnieć. Jeśli robimy już tuning poziomu pierwszego, to oczywiście listwa paliwowa, która jest też tutaj u nas, parametry silnika, jeśli chodzi o poziom pierwszy, intercooler nie jest zamontowany, nie wiem, o co tutaj chodzi, ale dobra. Macie też listwę paliwową. Listwa paliwowa znajduje się w tym miejscu. Ją wystarczy wykręcić i zamontować w to samo miejsce, nie? To jest gdzieś ona tutaj była, gdzieś ją tam gdzieś już przesiałem, tam chyba nawet leży. I po prostu ją tutaj montujecie. I to też. Czy ja to na złom jakoś mogę gdzieś oddać i zarobić parę grosza? Dobra, czyli tak, to wszystko przenosimy do Mazdy. Montujemy skrzynię biegów, bo w zasadzie zapomniałem o tamtym powiedzieć. I ruszmy sobie dzisiaj na tor. Na tor. Na Norfie ostatnio żeśmy byli, to weźmy na Tołu teraz. No, nie, jak się na Norfie, to robimy sobie tutaj teraz pojedynczy przejazd, wyzwanie. Jako iż mamy pierwszy poziom, to możemy sobie tutaj troszeczkę poszaleć. 400 kilometrów tylko koni mechanicznych jest limit, tak więc zróbmy sobie przejazd. Poczekaj, pokaż mi tutaj, jak to wygląda. Start jest w tym miejscu, czyli musimy troszeczkę tutaj jechać. Co to jest? Punkt kontrolny. Podejrzewam, że może o jakąś prędkość tutaj chodzi. Strefa driftu. Okej, czyli musimy tutaj dwa drifty jakby wykonać. Dobra, 3800 punktów i dostaniemy 1050 kredytów. Dobra, zaczynamy. Wygląda na to, że ostatnie zmiany w samochodzie zostały oficjalnie zarejestrowane. Przenieś samochód do garażu, następnie przejdź do parametry samochodu i zweryfikuj osiągi swojego samochodu. Być może dlatego, że zrobiłem, znaczy znowu, że wymontowałem ten silnik i tak dalej. Uruchom hamownię.
No i co? Tu jest wszystko ok. Tu jest wszystko ok. Wstecz. Teraz mogę pojechać? Nie? Na Norfie. Norfa bym chciał. Rozpocznij. Dobrze. 3, 2, 1, start, lecimy! O kurde, ale czad. Patrz jak pędzi, patrz, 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 patrz. Jest moc! Jest moc, jest na pewno lepsza moc niż wtedy była. Punkt jakiś kontrolny, strefa driftu niezaliczona. A czemu? Ale wystrzeliłem. 90 kredytów zarobione, no to tam można powiedzieć, że to jest tak w miarę. Strefa driftu pierwsza 300, bo tu mnie chyba za bardzo obkręciło. Strefa driftu druga niezaliczona. Spróbuj ponownie. Lecimy jeszcze raz. Mazda jak się patrzy. Ładna. Ładna. Kurde, tu mnie troszeczkę... Strefa driftu chyba zaliczona tam była, co? Coś mi się tak wydaje. Nie, słabiutko to poleciałem. Słabusieńko, słabusieńko, naprawdę, ale 1243. Po 300 punktów. Nie do końca mi teraz wychodzi, bo jest uturbiony bardziej. Wydaje mi się, że to jest przez to, że jest promień skrętu troszeczkę jeszcze tutaj za słaby. Czy chcesz wyjść do garażu? Nie chcę wyjść do garażu, chcę jeszcze raz spróbować. Spróbujmy jeszcze raz. Punkt kontrolny. Strefa driftu. Aj, znowu do dupy. Co to miało być w ogóle? Co to miało być? Ja się pytam. Strefa driftu niezaliczona. Ładnie lecisz, ładnie pokazujesz. Jak nie potrafisz driftować. Ostatni raz. W następnym odcinku może coś pokombinujemy z tym promieniem skrętu tutaj. Żeby tutaj jakoś tutaj bardziej się to trzymało. Strefa driftu niezaliczona. No nie wiem czemu. Strefa driftu zaliczona, dobrze. Punkty driftu 300. Nie wiem, jak ludzie tutaj zdobywają, czy w ogóle zdobywają jakieś złote trofea, ale to jest naprawdę ciężko, ciężkie do zrobienia. Ciężko coś zarobić tutaj. Strefa driftu niezaliczona. Niezaliczona jest dlatego, że prawdopodobnie tylnymi kołami nie jestem tam w tym miejscu wyznaczonym.
Tym o. Strefa driftu zaliczona teraz, nie? Zaliczona dlatego nie zaliczona, czyli tutaj prawdopodobnie nie mogę dotknąć tych linii. Kurde, to jest takie trochę pomieszane, ale jest 1500. 152 kredyty. Punkty, punkty, punkty. Dobra, jeszcze raz. Spróbujemy. Lecimy, dobra. Mniej więcej już tak troszkę jakby ogarniam. Tu cyk. Strefa driftu niezaliczona. Pa, zaliczona. O dziwo. Ale mnie rzuciło. Tutaj nie dotknąłem, niezaliczona, nie mam pojęcia kompletnie. Nie wiem czemu. Ja muszę, nie wiem, bliżej tam jechać. I co? 1600, ale to z każdym takim jakby, z każdą taką próbą jednak jest więcej tych punktów. Dobra, strefa driftu zaliczona, aż za bardzo. To nie zaliczona, ja nie wiem, o co chodzi. Punkty driftu 300, no dlaczego tylko 300? O co to chodzi? A może ja muszę się gdzieś, nie wiem, pokręcić w kółko, bo widzę, że więcej punktów za to zdobywa. Zaraz będzie tutaj złoty, nie? Będę się kręcił tutaj naprawdę w kółko. Patrzcie. Może ja po prostu za szybko chcę tam skończyć to. No tu żeś na pewno tak żeś pojechał, że aż musisz zresetować. To już normalnie zaraz w podium wyskoczysz. W sumie trochę jak w tym kartunie. No niezaliczona, no. Dobra, niech ci będzie, niezaliczona. Tu niezaliczona jeszcze. Kurde z tym niezaliczonym. Dobra, zebrałem jakieś 900 punktów. Czy będzie to? Będzie to. Dobra, czyli trzeba po prostu łapać jak najwięcej punktów. Ostatni przejazd. Nie wyjdzie, to nie wyjdzie. Patrz. Zaliczone, no, człowieku. Ty popatrz, obydwa zaliczone, co tutaj się dzieje? 600 punktów z driftu. Człowieku. Patrz, kurde, 1999, nie? Kurde, dobra. Przejdź do garażu. Mamy brązowe, srebrnego się niestety nie udało, bo po prostu za mało kręciłem bączków. I trzeba będzie tutaj popracować troszeczkę na pewno nad kątem skrętu w tej maździe. Może jakiś inny samochód sobie dorwiemy, jak coś się tam zarobi. 8900 kredytów. Wydawało mi się, że miałem chyba 7300. Może to, że tak aż tyle zarobiłem na tych wyzwaniach. Dobra, dzięki Ci bardzo za obejrzenie tego odcinka i mam nadzieję, że Ci się podobało. Oczywiście, jeśli tak, to zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj mój kanał, pamiętaj o dzwoneczku, napisz jakiś komentarz, zostaw łapkę w górę, to już chyba mówiłem, zapraszam Cię na mojego Instagrama, na mojego Discorda i oczywiście wszystkie linki do tego masz w opisie, a ja mam nadzieję, że widzimy się w następnym odcinku. Na razie.